Yy, Cześć Robercie. Znowu się spotkamy na Le Mans, ale zacznę, zacznę od rzeczy sentymentalnych.
Dobry?
Czy trafiają do Ciebie rocznice typu dziesięć lat od, dwadzieścia pięć lat od?
Nie.
Nie, bo dziś jest, wiesz, piętnaście lat od, nie wiem, czy już czytałeś, byłeś w internecie.
Nie. piętnaście lat od czego?
Od Twojego zwycięstwa w Grand Prix Kanady.
A, no tak. No nie wiem, <laughs> czy to akurat fajnie, żeby już piętnaście lat minęło, ale... Ale okej, no.
Jakiś sentyment się pojawia?
Eee, szczerze?
No.
Eee, na pewno jakieś tam e, pozytywne wibracje i emocje są, ale też jest jakby... Są pewne momenty, do których e, i budzą pozy- pozytywne emocje i, i jakby takie e, coś nie do końca, jakiś brak e, albo no jakoś tak. Zawsze ten dwa tysiące ósmy rok był bardzo pozytywny, ale też e, równocześnie e, zawsze się budzi takie, taka myśl, że jednak e, można to było inaczej rozegrać.
Nie, bo są takie dwa spojrzenia. Dla mnie to jest ostatecznie, patrząc na kogoś, kto obserwuje motorsport od dawna, to jest, mamy, wiesz, mamy zwycięstwo w Formule jeden. Ale dla ciebie może to być tylko jedno, dla innych aż jedno.
No tak, no na pewno, ale to wiesz, że no oczywiście, e, dlatego, dlatego tym bardziej według mnie ja to tak widzę, że w życiu czasami masz tylko jedną szansę i, i nie mówię, że trzeba ją wykorzystać, bo do wykorzystywania szans e, trzeba wie, e, no, wiele rzeczy musi się złożyć, ale przynajmniej trzeba spróbować. A tak nie do końca było.
Mhm. A gdybyś mógł zawrzeć pakt z diabłem teraz, dziś?
Jaki diabeł?
Z diabłem, który może ci załatwić sprawę, jak, jak w bajkach, albo i w tych przypowieściach. I zamienić tamto zwycięstwo w Kanadzie na zwycięstwo teraz w Le Mans. Czy to jest w ogóle dla ciebie jakikolwiek deal? Zastanowiłbyś się?
E, nie, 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 nie zamieniałbym.
Nie?
Nie. Bo tutaj wiem, że mogę wygrać, a, e, a, a w Formule jeden raczej już nie wygram.
No.
Także e, <laughs> byłbym na straconej pozycji. To nie jest tak, że zwycięstwo Le Mans jakoś e, e, du- dużo niżej cenię, ponieważ tak nie jest. To są dwa różne, różne, dwie różne dyscypliny. Nie można porównywać Formuły jeden do, do Le Mans. E, no ale tak jak mówię, jedno myślę, że e, jestem tutaj e, i może nie po raz ostatni.
Mhm.
E, a dlatego też e, <laughs> o tym spróbuję ja się zająć. Nie musi mi diabeł pomagać.
Mhm. Jak... <laughs> Okej. Jak mówisz o tym, że, że mogę wygrać, jak bardzo to dotyczy tego sezonu? Znaczy te, tego sezonu, tego startu. <laughs>
Znaczy to nie, nawet nie, nie mówię o, ogólnie o tym starcie, tylko po prostu też nie wiem, czy będę miał jeszcze szansę startować tutaj w przyszłości.
Ale ogólnie, umówmy się, widzę większe szanse możliwości startu w Le Mans niż w Formule jeden. E, dlatego, e, dlatego, dlatego powiedziałem, że jakby mówiłem to niekoniecznie o, o, o tym roku, a jeśli już wspominamy ten rok i tą edycję, no to konkurencja jest ogromna, e, bardzo wyrównana, dodatkowo, tak jak to widzieliśmy w Mistrzostwach Świata w pierwszych wyścigach, dodatkowo oczywiście są zespoły I L M S, czyli europejskiego serialu, w którym wiem, że e, mają bardzo, reprezentują bardzo wysoki poziom. Jesteśmy już po kilku godzinach jazd, na, po prologu, po, po treningach, po kwalifikacjach też, części kwalifikacji. No i jakby moje słowa są potwierdzone. Oczywiście dwadzieścia cztery godziny wyścig to jest zupełnie co innego niż jedno lub nawet dziesięć okrążeń przejechanych z rzędu, ale jednak nie będzie łatwo i, i konkurencja jest ogromna. Jakby nadal twierdzę, że w Le Mans prędkość pomaga, ale nie jest jedynym i najważniejszym czynnikiem, który jest potrzebny, żeby, żeby być na pozycji pod koniec wyścigu, żebyś mógł, mógł po prostu walczyć i, i wykorzystywać szanse, co jest jakby pierwszym celem i, i głównym celem jest zrobienie naszej roboty jak najlepiej potrafimy, a później to, co nam Le Mans przypisze i przyniesie, zobaczymy.
Mhm. Skoro mowa o Le Mans, to kolejna cyfra, sto lat od y, narodzin tego wyścigu. Może to właśnie zrobi wrażenie.
Eee, znaczy inaczej, robi wrażenie, ponieważ e, e, jakby jeśli ktoś pomyśli, że sto lat temu ktoś się tutaj już ścigał e, i, i to e, jaką historię ma ten wyścig i tak naprawdę dzięki tym ludziom tutaj jesteśmy i mamy możliwość e, bycia częścią tej historii, e, jest, e, umówmy się, czymś wyjątkowym. E, ale jeśli jakby popatrzeć z drugiej strony, jeśli chodzi o moje podejście do tego, do, do wyścigu, do tego jakby do przygotowań i, i ten, to tak naprawdę to nie robi różnicy. To nie jest tak, że, że jako, że to jest e, stulecie wyścigu, e, to się bardziej przygotowałem mniej.
No.
E, przygotowałem się e, tak dobrze lub nawet lepiej jak poprzednie edycje, ponieważ jednak wywiozłem pewne doświadczenia z poprzednich dwóch edycji. E, no i zobaczymy. Mm, ale jednak myślę, że jest to duża rzecz i duża rzecz szczególnie względem tych ludzi, którzy przyczynili się i zrobili przez różne dekady, że tutaj jesteśmy i, i ten wyścig ma taką historię i mam nadzieję, że będzie miał jeszcze o, o sto lat dłuższą albo i więcej.
Jesteś w zasadzie z pochodzenia sprinterem. Karting to sprinty, Formuła trzy, niższe kategorie, sprinty, Formuła jeden, sprinty, D T M sprinty, W R C de facto w rajdach to są sprinty, tak? Masz po prostu O S-y za O S-em za O S-em. I teraz jedziesz w maraton. No można dyskutować, w porównaniu z, raj-, z rajdami terenowymi to jest, no W R C to są znowu tak jak Formuła jeden i endurance właśnie. Trochę, nie? Jak Le Mans.
Nie wiem. Sprinty raj-, rajdowe to są O S-y, rajdy, nie wiem, no albo, albo nawet mistrzostwa e, nawet Włoch czy też Polski, gdzie e, wszyscy jadą e, jakby na torze i na krótkich O S-ach i ten rajd trwa dużo krócej.
K O T S.
Jednak uważam, mistrzostwa świata nie są takie nie są aż takimi sprintami.
No chodzi bardziej o to, że, że są to dyscypliny, w których ostatecznie chodzi o prędkość. Im dłuż, im dłużej trwa rywalizacja w motorsporcie, tym ta prędkość ostateczna, najwyższa schodzi trochę niżej zawsze na tym. Więc co cię pociąga w takim razie w Le Mans ogólnie i w endurance? Bo to duża zmiana, jak mi się wydaje.
No tak, ale tu bym mógł dyskutować, ponieważ e, e, tak chodzi, prędkość, tak jak powiedziałem, nie jest naj, myślę, najważniejszym czynnikiem, ponieważ e, bez innych czynników sama prędkość tutaj nie wygra, ale prędkość pomaga. I to czy to wyścig trwa minutę, <laughs> e, na przykład dobrym tematem z Speedway Żużel, e, nadal trwa minutę i, i jakby jest ważna prędkość, jest ważna, ważne wiele elementów, e, ale jest oczywiście to bardzo skompresowane. E, tutaj jako że jest to pomnożone x razy, e, ta prędkość jest przykryta innymi czynnikami lub też e, inne czynniki, e, jest większe prawdopodobieństwo, że inne czynniki mogą zagrać główną rolę. O. E, no i jakby to jest część wyścigów e, i, i spo-, tego sportu, e, zupełnie inna niż w wyścigach sprinterskich, e, ale bardzo fascynująca. Ja uważam, że e, szczególnie z, z jakby z, z perspektywy zespołu e, wyścigi długodystansowe e, nie mogę powiedzieć, że są fajniejsze, ale są zupełnie inne.
Mhm.
E, I tak samo zespół e, jakby też trochę inaczej do tych wyścigów podchodzi. E, ale na przykład kategoria L M P dwa i Le Mans w kategorii L M P dwa, ponieważ takie jadę, e, to jest dwudziestoczterogodzinny wyścig sprinterski, jeśli chodzi o podejście, w jakim e, możesz jechać prototypem, czy też pakietem, jaki masz, e, ponieważ nad oponami nie za bardzo musisz myśleć. E, dużo mniej niż na przykład e, za czasów, kiedy ostatnio jeździłem Formułą jeden. E, nad spalaniem w zależności od wyścigu, od fazy wyścigu i to, co się wydarzy, ale też bardzo często dużo bardziej e, oszczędzasz paliwo e, w Formule jeden niż, e, e, niż w dwudziestoczterogodzinnym Le Mans. E, także To wszystko zależy, tak naprawdę głównym celem, czy to jest wyścig jednominutowy, czy dwadzieścia cztery godziny, jest jak najszybsze, szybciej dojechać do mety. To, w jaki ty to sposób zrobisz, tak naprawdę schodzi na, e, na drugo, drugi plan, tak? E, najważniejsze jest jakby pokonać ten dystans jak najszybciej i szy-, szybciej niż inni, ponieważ tak naprawdę zawsze się ścigasz przeciwko e, rywalom.
Zastanawiam się, czy ten wyścig też nie symbolizuje generalnie zmiany w człowieku, w kierowcach, no bo, no bo wymaga, wydaje mi się, więcej cierpliwości yy, niż sprinterskie, więcej zaufania. Zgodzisz się z tym? Że to jest trochę inne podejście, już takie właśnie starsze, trochę dojrzalsze?
Mm, e, ja wiem, e, na pewno uważam, że e, uważam, że e, pewne doświadczenia, nawet nie tylko torowe, ale życiowe, e, poz-, pozwalają ci e, widzieć jakby szerszy obraz e, też wyścigu i jakby do, jak do tego podchodzić i e, inaczej oceniasz pewne sytuacje. E, jak jesteś młodym, e, to tak naprawdę, tak naprawdę w wyścigach długodystansowych jest coraz więcej młodych kierowców, ponieważ, ale to już jest inny temat, brakuje kategorii poza jakby trzema, czterema, poza jedną drogą dla młodych ludzi, brakuje kategorii w Europie, e, które pozwalałyby naukę, czy też zbieranie doświadczenia i, i normalny proces, który w każdym sporcie jest, czyli treningów i e, jakby poprawiania się.
Mm.
E, dlatego też myślę, że coraz więcej jest młodych kierowców, którzy e, próbują swoich sił w wyścigach długodystansowych. E, I też e, to nie jest zła droga, jeśli mam być szczery. Oczywiście e, e, są też fazy życiowe i fazy twojej przygody sportowej, kariery, w której jakby jest normalne, że e, niektóre rzeczy zrobiłeś już, niektóre rzeczy wiesz jak ocenić, niektóre rzeczy musisz poznać, a, i tak naprawdę e, pewne rzeczy jakby nawet nie będąc, tak jak powiedziałeś, kierowcą długodystansowym, e, jesteś w stanie przewidzieć, ponieważ e, masz inne też spojrzenie e, na, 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 na życie nawet, już nie mówiąc nawet e, e, o wyścigu. E, dlatego też e, myślę, że jeśli miałbym wybierać, to potrzeba taki odpowiedni kompromis i jakby mieszankę, trochę młodości, trochę e, doświadczenia, nie, żeby nie powiedzieć starości.
Mm. <laughs> No tak, ale wydaje mi się, znaczy wiadomo, że w wyścigach tak naprawdę rządzi maszyna, rządzi zespół, tak, to jest zawsze kluczowe, ale jednak odnoszę wrażenie, że jak wsiadasz do samochodu w krótszym wyścigu w sprincie czy w Formule jeden, to ostatecznie mimo wszystko więcej jest w twoich rękach tego sukcesu niż w momencie, kiedy jedziesz dwadzieścia cztery godziny wyścigu, masz dwóch zmienników e, i jeszcze szereg innych czynników, które są powiedzmy nie aż tak ważne w sprincie.
Nie wiem, czy się zgodzę z tym stwierdzeniem.
No.
Wiem jedną rzecz, że na pewno wyścigi długodystansowe zbliżają ludzi w zespole.
A?
E, I, i jakby jest to normalne, ponieważ e, ponieważ e, mechanicy są dużo bardziej aktywni, no bo jest więcej pit stopów, e, też zespół jest, tak naprawdę idziesz na, e, na duże wyzwanie, masz przed sobą duże, duże wyzwanie i masz jakby swoją brygadę, tak? Wyścigi sprinterskie czy też Formuły jeden, oczywiście e, zespoły są dużo większe, e, ale tak naprawdę kierowca koncentruje się na swojej pracy i na wokół siebie ma swój jakby bliski zespół. E, tutaj jest trochę inaczej, ponieważ zespoły są dużo mniejsze, ale tak naprawdę e, ze względu na to, że więcej rzeczy może się wydarzyć e, i tak naprawdę każdy, każda osoba przykłada się do tego, jak ten wyścig będzie się e, rozwijał, przebiegał. E, I inna rzecz, że ty wysiadając z auta, to auto nadal jedzie, tak, na jakby na twój rachunek, na twój wynik.
Mm.
E, jakby uważam, że tworzy pewną e, e, jakby, nie wiem jak to nazwać, e, więź, której myślę bardzo często w wyścigach sprinterskich brakuje.
Więź? Może też,
Albo inaczej, masz więź, ale z dużo mniejszą, e, z mniejszą ilością ludzi. I tak naprawdę twój partner zespołowy jest e, twoim rywalem, a tutaj twój partner zespołowy tak naprawdę pracuje dla ciebie. Dlatego też e, bardzo ważna jest jakby harmonia i, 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 i pewny feeling pomiędzy partnerami zespołowymi. E, no i po prostu czasami, czasami trzeba wejść w strefę poza też wyścigową, żeby, żeby to wszystko działało.
może też trochę leczy z takiego egoizmu, który jest potrzebny, jak jest się młodszym.
Ale ja myślę, że żeby, żeby osiągać wyniki, czy też e, e, już nie mówiąc o Formule jeden, ale ten e, ogólnie motorsport e, od kartingu u, uczy by, bycia egoistą. I trzeba być egoistą.
Tak?
Ale to, to jest, to wszyscy wiedzą o tym wszystkim, tylko nikt nie mówi o tym głośno.
Mm.
E, nie, trzeba być egoistą.
Ale są jakieś granice, prawda?
Ale to już na pewno zależy od, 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 od człowieka, tak? I, i czy po prostu swój egoizm potrafi zostawić tylko w momentach, w których trzeba, czy też ten egoizm później wchodzi, w, jakby wychodzi poza pewne obszary, ale tak naprawdę umówmy się, każdy myśli o sobie i każdy chce najlepiej dla siebie. Później jeden zrobi to trochę inaczej, drugi inaczej, jeden jakby nadal jest jest egoistą w aucie, ale poza autem jest jakby członkiem zespołu i pracuje na konto też, żeby sytuacja wyglądała lepiej, ale znam takich, którzy byli egoistami też e, robiąc debrief, czyli odprawę techniczną e, po testach i myśleli tylko o sobie, albo wręcz przeciwnie. I nie myśleli o zespole, tylko po prostu co jest lepsze dla, e, dla, dla, dla kierowcy, a nie dla, to, dla bolidu, żeby ten bolid jechał szybciej.
Twój trzeci start w Le Mans to dużo i mało. Dużo dlatego, że pierwszy raz prawie wygraliście, drugi raz byliście na drugim miejscu na podium. Czy nie jest tak, że jesteś już trochę, nawet z racji twojego doświadczenia w motorsporcie, weteranem w Le Mans?
Nie, nie.
Nie?
Myślę, że na Le Mans nie, ponieważ to jest trochę tak jak w rajdach. W rajdach, żeby zebrać doświadczenie na danej imprezie, tak naprawdę potrzebujesz dużo więcej czasu niż na przykład w wyścigach. Oczywiście na to, w wyścigach, w sezonach, gdzie jest piętnaście, dziesięć, dwanaście, osiemnaście wyścigów, nieważne. Jasne, zmieniasz tory, albo jest pewna kontynuacja. Jest ten samo, jest to samo auto, jakby te tory są inne, ale umówmy się, są bardzo podobne. Oczywiście, jeśli zaczynasz jeździć na torach ulicznych, to oczywiście one są różne, ale jakby z pewnym doświadczeniem już jedziesz na nowy tor i nie robi różnicy.
Mm.
Um, Le Mans jest jedno w roku. Sam fakt, w Mistrzostwach Świata są inne wyścigi, ale Le Mans jest tak różne. To jest tak, jakbyś, nie wiem, jeździł non-stop rajd Korsyki i e, mówił, że jeżdżąc na Korsyce zbierasz doświadczenie, żeby jeździć w, na rajd Polski.
Mm.
No i jedziesz go trzeci raz, czyli jesteś weteranem, no bo masz trzydzieści rajdów przejechanych na wyspie i jesteś weteranem. Nie, bo tak naprawdę tor jest ten sam, ale co roku jest zupełnie inny scenariusz.
No ale to jest ten sam tor.
I tak naprawdę jest wiele czynników, które mają ogromne znaczenie. Samo to, że nawet e, widzisz to, co się wydarzyło wczoraj w kwalifikacjach, że e, auto trzydzieści jeden, czyli nasza siostrzane auto, e, w ubiegłym roku było w kwalifikacjach pierwsze z ponad sekundą przewagą nad drugim autem, a teraz nie weszło do Hyperpole.
A jak wy się czujecie teraz? Przygotowani po tych wjazdach?
Ja wiem, ja czekam na sobotę, kiedy wystartuje wyścig, tak naprawdę to dopiero wtedy e, po pierwszych sześciu godzinach, e, nawet nie mówiąc o wyniki, tylko bardziej o, o, o odczucia w aucie, będziesz wiedział, czy odrobiłeś swoje zadanie prawidłowo, czy nie.
A?
E, wcześniej.
Sześć godzin? Dlaczego sześć godzin?
No, bo tak.
Po sześciu godzinach uważam, jak się zaczyna noc, uważam, wiesz, w którym kierunku pójdzie twój wyścig, jeśli chodzi o pewne, jeśli chodzi o ustawienia, o takie rzeczy, o balans auta, ponieważ wszystko się zmienia.
Mhm.
Dodatkowo, jeśli będzie tak, jak się zapowiada, że bardzo możliwe, że będzie deszczowo, no to już zupełnie jesteś tak naprawdę, e, trochę musisz e, zagrać albo wa-bank, albo idziesz w ciemno i e, ale tak mówię, prędkość, balans auta są ważne do pewnego stopnia.
Spałeś kiedyś podczas Le Mans?
Spałem, ale krótko. <laughs>
Jaki jest twój udział w, w zarządzaniu tym wyścigiem, jeśli chodzi o waszą załogę?
Nie wiem, zależy, zależy kogo się zapytasz. Eee, e, zarządzania raczej nie ma dużego, ale myślę, że e, myślę, że e, po parę razy i też e, wczoraj się zdarzyło, że przed kwalifikacjami wcale nie byliśmy w dobrych nastrojach.
Ciebie pytam.
E, e, I myślę, że wykonaliśmy e, <laughs> dobrą robotę i e, zmieniliśmy parę rzeczy, e, które, które jakby przy, przyszły z doświadczenia, mimo to, że ja nie jeździłem praktycznie na nowych oponach e, w ten weekend, e, znaczy nie w ten weekend, na prologu zero.
Mhm.
Wczoraj zacząłem e, trening, e, ponieważ musisz zacząć na nowych oponach, ale tak naprawdę jechałem, e, jakby skoncentrowaliśmy, skoncentrowaliśmy, ja miałem jakby przejazd e, z dużą ilością paliwa, jakby bardziej orientacyjnie pod wyścig. A dlatego też za każdym razem jak Louis zakładał nowe opony, nie wyglądało to rewelacyjnie, ale jakby pewne doświadczenia się przydały i nagle się wszystko odwróciło.
Jesteś takim człowiekiem do spe- zadań specjalnych tak naprawdę w tym składzie, co?
Nie, nie zadań specjalnych, ale
No co, pada deszcz w Le Mans w nocy, kto wyjeżdża? Była ankieta w zeszłym roku.
no, znaczy,
Kto nie jeździ na nowych, tylko tnie na używkach długie stinty.
no tak jest, no. Czasami po prostu nie można mieć dwóch napastników w jednej drużynie, <laughs> trzeba czymś bronić. Szczerze, jakby czasami jest to, nie mówię, że wkurzające, ale oczywiście myślę, że, że inaczej w Spa, Spa po raz kolejny wiedzą to tylko tutaj ludzie z wewno, wewnątrz i też pewnie sobie niektórzy nie zdają sprawy, jak e, po raz kolejny dałem przykład, jak można być graczem zespołowym.
E, bo był pewien plan, ten plan został zmieniony, ponieważ w pierwszym treningu auto się bardzo źle prowadziło. E, no i ktoś musi się poświęcić, żeby, żeby, <laughs> żeby było lepiej. E, później to się odwróciło, nieważne, nie wiem, czy by było tak samo, gdybyśmy nie zmienili planu, ale sam fakt jest taki, że e, tak jak powiedziałem, e, głównym celem, i ja to tak widzę, w wyścigów długodystansowych i moim jest, żeby dojechać jak najszybciej do mety. Jak my to zrobimy? E, tak naprawdę schodzi na drugi plan, ale nie ukrywam, że w ubiegłym roku na przykład na Le Mans ja miałem jechać kwalifikację, mieliśmy pewien problem techniczny w aucie e, i ze względów w cudzysłowie e, dobra e, zespołu e, jakby po prostu są pewne, ja uważam, że trzeba myśleć o całości. Tak jak mówię, jak masz dwadzieścia lat, trzeba być egoistą.
No.
Egoistą byłem <laughs> i to nie małym. A teraz mi tego brakuje, jeśli mam być szczery, ponieważ wiele razy myślę, że, że może sytuacja by wyglądała inaczej, może bym miał więcej kompletów opon i bym jeździł kwalifikacje, ale nie wiem, czy by koniec końców wyścigu to wyglądało tak samo jak na przykład w Spa.
Mhm. Dwa lata temu mieliście Yifeia, w zeszłym roku Lorenzo, w tym roku Rui. Powiedz, da radę Rui, jak się, jak czujecie?
Musi dać radę, <laughs> nie ma wyboru. E, znaczy umówmy się, tak, tutaj nie trzeba być jakimś geniuszem tego sportu i fachowcem, że e, mając i Feja i mając Lorenzo w ubiegłym roku mieliśmy super komfortową sytuację. E, już nawet nie mówiąc o prędkości, ale też jeśli chodzi o strategię, o, o jakby no byli, jeśli nie najlepszymi, to jednym z najlepszych, ale po prostu kierowcami srebrnymi, którzy robili różnicę. Z Ruim jest trochę inaczej. E, Z Ruim jest, e, jest to tak, że myślę, że musimy popracować. E, Spa byłem mile zaskoczony w wyścigu, e, ponieważ naprawdę jechał mocno. Niestety w pierwszym zakręcie nie ułatwił sobie zadania e, i na pewno po prostu musimy unikać pewnych spraw, ale e, jeśli chodzi o, o naszą pracę, to fa- sam fakt jest taki, że trochę inaczej te wyścigi wyglądają. E, bardzo często musimy nadganiać. E, bardzo często trzeba też kombinować, e, myśleć o, nad strategami. Zresztą e, w Spa i też w Portimao jakby staraliśmy się trochę odejść od e, normalnej strategii po to, żeby mieć szansę jakby nadrabiania, czy też e, wykorzystywania pewnych sytuacji, które mogą się wy, e, zadziać w wyścigu. W wyścigu dwadzieścia cztery godzin na Le Mans jest to trudne do przewidzenia i tak naprawdę e, myślę, że nie ma E, nie ma co za dużo myśleć, po prostu trzeba robić swoje, jechać swoje i, i zobaczymy, e, co się wydarzy i trzeba zrobić tak, żeby na ostatnie cztery godziny mieć jak najlepsze narzędzia w jak najlepszym stanie, e, że jak będziesz w sytuacji, w której będziesz mógł walczyć, to żeby po prostu, że, że będziesz mógł zawalczyć.
Mhm.
E, sam fakt taki, że e, myślę, że poprzednie dwie edycje e, zrobiliśmy dobrą robotę. E, jeśli chodzi o kierowców, mieliśmy problemy i w dwa dwadzieścia jeden i w ubiegłym roku. E, tak, e, nie wynikające z jazdy, jakby z tego, jak jeździliśmy i ten.
Techniczne.
E, no i jakby musimy pamiętać o tym, że wyścig jest długi.
Mhm.
Bardzo długi. Bardzo, bardzo długi.
Zost- no. <laughs> Zostać na lead lapie i ten. A jeden safety car, co sądzisz?
E, no tak, jest jeden safety car, e, który...
Zamiast trzech. Hmm?
E, no, ale w ostatniej godzinie są trzy.
Tak? O, to nie doczytałem.
E, e, tak.
Hmm?
E, co sądzę? Myślę, że Le Mans, e, znaczy jest tendencja do robienia show, tak? E, ja mam nadzieję, że Le Mans ma swoją historię stuletnią. E, i według mnie jest widziane, ja przynajmniej odbieram Le Mans, że e, zespół, który robi lepszą robotę przez dwadzieścia cztery godziny, powinien wygrać.
Mhm.
Nie zespół, który przypadkiem e, nie wiem, na przykład był trzy minuty z tyłu e, i na godzinę dziesięć minut akurat tak się zdarzyło, że z fuksem zjechał e, do boksów przed safety carem, e, znalazł się, wiesz, bo jak masz trzy minuty straty, jest łatwo jakby w cudzysłowie zaryzykować.
Mhm.
E, jak walczysz na przykład o piąte miejsce, to tak naprawdę nie walczysz o nic. A dlatego ja mam nadzieję i że jakby D N A tego wyścigu, ja wiem, że generacje się zmieniają, że, że ludzie nie lubią nudnych wyścigów lub też potrzebują akcji, tak? E, I jest tendencja robienia niepotrzebnie, według mnie, jakby jest nacisk na robienia, robienie show, ale myślę, że Le Mans jest wyjątkowe i może być po prostu inne. E, I takie jak jest, dlatego nie kombinowałbym za dużo. Sam fakt, że trzy safety cary były czasami, e, to nie było tak idealne i nawet w dwudziestym dwudziestym pierwszym roku straciliśmy na jednym minutę. A byliśmy pięć sekund za innym autem, a to auto przejechało przez linię, my zostaliśmy za jednym safety carem, a, a, a auto, które było pięć sekund przed nami, zyskało nad nami ponad minutę.
Ale jest łatwiej odrobić minutę niż trzy.
No tak. <laughs> Chyba że safety carem, wtedy nie ma różnicy za bardzo. Dobrze, w takim razie co, życzę Wam, żeby sprzęt jechał, żeby się nie psuł, żeby team działał super i żeby nikomu się nie zdarzył żaden błąd i to co najważniejsze, moim zdaniem w Le Mans szczęścia.
No, bo,
Życzę Wam multum szczęścia.
no, błędy się na pewno zdarzą. Ważne, żeby błędy się nie, nie były zbyt bolesne i zbyt, e, zbyt koszt, koszto, koszt, kosztujące. O, e, a tak naprawdę, umówmy się, w przeciągu dwudziestu czterech godzin to nie jest tak, że e, można przejechać perfekcyjny wyścig. E, dlatego jeśli mają się zdarzyć jakieś wpadki, to niech się zdarzają w momentach, które będą to mało kosztowały.
Tego życzę.
Dzięki.
Dzięki.